Na chwilę obecną tym najbardziej optymistycznym scenariuszem i chyba warto dodać, że najbardziej prawdopodobnym jest utrzymanie status quo, bowiem gdy patrzymy na sondaże, to one mniej więcej szacują gdzieś pół na pół e, podział głosów. Ale gdy popatrzymy na to, jak prawdopodobieństwo wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej szacuje rynek finansowy, tutaj on, to, to prawdopodobieństwo waha się gdzieś od dwudziestu do trzydziestu procent. Dlaczego? Dlatego, bo historycznie sondaże nie doszacowywały głosów osób, osób chcących utrzymania status quo. Tak było, jeśli chodzi o referendum w Szkocji, tak było, jeśli chodzi o wybory parlamentarne w dwa tysiące piętnastym roku i rynek spodziewa się, że podobnie będzie tym razem. Podobnie wskazują zakłady bukmacherskie. No bo tutaj, gdy popatrzymy na to, jak, jak to wygląda u bukmacherów, to również prawdopodobieństwo wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej szacowane jest gdzieś na około dwadzieścia pięć procent. Zatem widać, że gdy popatrzymy na to, jak już będzie wyglądało to referendum dwudziestego trzeciego czerwca, pomijając już wyniki sondaży, to jednak rynki i duża część osób zakłada, że Brytyjczycy, gdy zostaną postawieni przed tym pytaniem, czy wyjść z Unii Europejskiej, czy nie, no, nie zdecydują się na tak ryzykowny ruch, nie zdecydują się na krok w nieznane i zagłosują za pozostaniem Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej. Dlatego też te bezpośrednie prawdopodobieństwa wyjścia tego kraju i pozostania w Unii Europejskiej znacząco różnią się od tego, co wskazują publikowane sondaże.